No, witamy wszystkich w moim kolejnym vlogu. Aruś, przywitaj się.
Siema.
Trochę zmógł dzisiaj, uciekał od deszczu, ale chmura go i tak dogoniła.
Siema wszystkim.
Także dzisiaj zajmiemy się malowaniem troszeczkę. Arek przywiózł ze szkoły farby plakatowe. Mówił, że za dużo było, to trochę zabrał sobie, będziemy malować. Pomalujemy felgi z przodu, z tyłu, żeby ładnie wyglądało, żeby sąsiedzi zazdrościli. <laughs> Tu zapomalujemy. Weź otwórz drzwi, bo nie widać. No, siłowniki trochę poobgryzane, ślimaki zaatakowały ostatnio. Ramiona od tuza też. Przodek wyciągnięty, lampy, żeby nie pomalować ich. Folia pójdzie i tak na całą kabinę, na maskę, żeby nie zapyliło zielonym, a nie żółtym kolorkiem. Tutaj błotniki też pomalujemy. Z tyłu felgi trochę też ślimaki zaatakowały ostatnio. Z tyłu też będziemy malować coś, kombinować. Efekt końcowy będzie dobry. Jakby ktoś się pytał, skąd ten zaczep, to nie jest oryginalny, dokupiliśmy go. Gościu taki spawa różne takie zaczepy do różnych ciągników na zamówienie. 1500 kosztował. Nowy wiadomo ile kosztuje oryginalny. Jeszcze musimy naprawić defekcik jeden. Widać. Błotnik trochę się popsuł. Trochę mały garaż na tego byczka. Lusterko wylatało. Nieoryginalne, bo tamte gałęzie ściągnęły. Skrzyneczkę też trzeba będzie pomalować.
Klejka musi zostać.
Naklejkę trzeba będzie okleić, żeby było widać, że to John Deere, nie? Tutaj też śruby trzeba będzie pooklejać. Naklejeczki z jaką siłą dokręcać też. Wentyl tak samo. Ale opony od razu na żółto pomalujemy. Sportowo. Tutaj już Rychu próbował malować jedną felgę. Coś tam wyszło. Kolorek jaśniejszy. Także bieremy się za robotę i zobaczymy, jak to dalej będzie szło. Żeby ładnie pomalować kółka, przednie musimy je zdjąć, odkręcić. Od środka będzie ciężko pomalować. Od razu pomalujemy zwrotnicę. Tutaj już była wcześniej wstawiona z tej strony, jak przed kupnem. Tutaj sami wymienialiśmy z tej strony, bo ucho pękło.
A że człowiek leniwy nie chce się lewarkiem podnosić, no to na tuzie się podniesiemy. Dobrze, że siłowniki dwustronnego działania. Tylko trzeba chyba najpierw poluzować nakrętki, bo później to co? Nic z tego nie będzie. Szykujemy. Szybko trzeba pomalować, bo zaraz trzeba kosić resztę. Kosiareczka na przód, kosiareczka na tył. I poszli. Tura na razie nie zakładamy, bo lipa z turem jeździć, kosić. Także później będziemy i tak zbierać przyczepą samozbierającą Johnem, także trzeba będzie obciążnik na przód zapiąć. Lepsza widoczność niż z turem. Co ty tam pasujesz, chłopie? Gdzie 30? 30 stoi na podwórku.
Zostaw 30 w spokoju.
30 to jest najlepszy ciągnik. Panie, to będzie 20 chyba 4. Dobrze, że ostatnio smarowaliśmy nakrętki. Jak ściągaliśmy koła. Jak opony zmienialiśmy.
Z tamtej strony zwrotnicy.
No to z tamtej zwrotnicy, ale tutaj opony. Z tej i z tamtej. Zobaczę, że pójdzie bez rurki. No to dawaj, bo ty patrzę, że silny chłopak. Kaszę dzisiaj jadłeś.
Ej, kurwa.
Do dołu, tam z buta pociągniesz, będzie git. Ukręcił.
Kurwa.
Nie przeklinaj, bo dzieci będą oglądały.
Przepraszam.
Sylwester, szykuj pneumata. No i co? Mówiłem, weź rurkę. Po co się męczysz? Panie, to nie ta dziurka.
Panie, co pan robi?
No i co? I co? Nie pasuje.
Jajco.
Mówiłem, że weź większą rurkę. To wziął jakąś. Tutaj mamy zestaw rurek odpowiednich. Panie, wetu z dołu rurkę.
Przestań.
To tak krótko?
Panie operatorze.
No to teraz się pochwalimy. Takiego pneumata mamy. Coś tam ciągnie. Jak ostatnio koło w szaranie dokręciliśmy, to z rurą trzeba było skręcać. Ale zardzewiały do tego. Szpilki. Dobra sprawa takie coś.
Ty. Nie, jest ciśnienie.
Zostaw tego wariata.
Łogin, Piotr, łogin. Zaraz będziemy testować. W sumie jeszcze drugą stronę trzeba najpierw odkręcić. Weź tam nie trzeszcz, kurde. Dobra, lecimy na drugą stronę. A mówiłem dla Ryszarda, nie maluj tych nakrętek na żółto, bo gwint zamalujesz i będzie ciężko szło. Farba prosto z Ameryki ściągana.
Kurwa, zobacz. Za przeproszeniem, ja ze szkoły przyniosłem.
Arek ostatnio mówi, pytam się jego, Arek, co ty ze szkoły wyniosłeś? A on mówi, 5 noży i 3 brzeszczoty.
Nic się zepsuło.
Chłopie, to nowiuśkie treszczotki byli.
A kto ją ukręcił? W sklepie nawet tak coś sprzedają, zaspawane.
No bo to taka specjalistyczna była kupiona. Patrzysz, treszczotka, a tu jednak nie. Dobra, będziemy teraz podnosić się. Może coś z tego będzie.
To się kameruje.
Się kameruje, się kameruje. Panie, bo tu symulator mięsny za słaby.
Deska trzeszczy.
Deska trzeszczy? To będzie git? A drugie koło jak? Czekaj, podłożę. A żeś to zrobił?
Ups.
Nie wiem, czy nie za nisko będzie.
No i tak ściągniemy koło i się opuści może. Najpierw jedno ściągniemy. Dobra, dawaj tego wariata! Weź Sylwester, zgaś go. Na razie. Nie no, to nie te cale, chłopie. Sylwester, gdzie masz tu swoją magiczną przedłużkę z kluczem? Uczyli w szkole zakładać? No, widziałem. Może byś tak nie rozrzucał po całym warsztacie. A później do Agromy po nowe trzeba jechać. Albo z Ameryki zamawiać.
Jaką z Niemiec?
Ale nakrętki z Ameryki były. Patrz, jakie żółciutkie. I na spawareczkę. Dobra. Wy silne chłopaki, to tylko lakieru nie porysujcie. Dobra. Dawaj te koło tutaj może. Uważaj, bo one troszkę waży. Połóż na ziemię. No i tutaj mrówki zaczęły chodzić i powygryzały lakier.
To mrówki czy ślimaki w końcu?
Ślimaki z drugiej strony, tutaj były mrówki.
Nie, ślimaki to za tylne się brały.
Mój braciszek w zeszłym roku? Nie. 2 lata temu na jesieni. W sumie to 1,5 roku temu. Tak ugniatał kukurydzę, że tutaj mocowanie pękło w tych miejscach od błotnika. No i jeździł do tej pory. Chyba z miesiąc temu dopiero zostały założone. Od razu inaczej wygląda. Plus 3 do mocy.
Dobra, skręcamy drugą stronę.
To czekaj, może ja go, bo to i tak, ja go opuszczę może, co? Teraz.
No to i tak.
On i koło i tak później do góry pójdzie tamto, bo tu już nie ma, to tam nie ma problemu.
No to dobra.
Jedzie właśnie Marcin, o wilku mowa. A on na kanał chciał wjechać, samochód sprawdzić.
Przykro. Maszyny ważniejsze. Możesz jechać do mechanika.
O, to prawda.
A że brata mechanika ma to.
No.
A kto tutaj po szkole mechanicznej? Prawie.
Prawie. Jeszcze 2 lata.
Ale już umiesz?
No.
Ja mechatronik, a nie mechanik.
A ja technik pojazdów samochodowych.
Się chyba załamał.
Chyba się zdziwił. Co jest? Drugie kółko też już ściągnęliśmy. Arek się męczył, palcami odkręcał, ale dał radę. Że silny chłop z niego. I Ryszard nie domył tutaj, będzie trzeba dmuchać na zimne. Podnieśliśmy się na tuzie, deski z kanału musiałem powyciągać, szersze. Na dole jakiś balik znalazłem. Tak jak widać, podłożyłem, żeby było wyżej. Oczywiście zabezpieczenie tutaj też jest. Puścimy później go na tuzie, żeby się oparł tutaj na tych pieńkach. I na tuzie go też trzymało w razie czego,
Nie skipnął?
żeby nie poleciał sobie na mordkę. 68,10. No i porozbierali jelonka. Owinęli go folią. Sylwek mówi, że będzie sufit w garażu malował i żeby nie nakapało na kabinę, na maskę, na to wszystko.
No tak.
Nie, a tak serio to będziemy to, co widać, co nie oklejone, to będziemy malować. Kolor nie będzie taki sam na pewno, ale będzie podobny. Ale to i tak będzie lepiej wyglądało niż to pordzewiało. Pordzewiałe było wszystko. Przewody powijaliśmy, poklejaliśmy to, co trzeba było. Jak widać, będziemy malować tutaj, błotniki pościągaliśmy, będziemy malować mocowania od błotników od spodu. Tutaj ten, w sumie to blacha, płaskownik, jak nazwać to nie wiadomo. Siłowniki też poobklejaliśmy, żeby nie były zielone później. Tutaj sobie wisi. Felgi też będziemy malować na żółto tylne, tylko jest... Śruby też pomalujemy, nie będziemy ich oklejać. Mamy zamiar też pomalować felgi od środka. Żona dzwoni do mnie. Tył też zarzuciliśmy folią, żeby nie pomalować tego, co nie trzeba. Tutaj dużo nie będzie malowane, także przewodów nie oklejaliśmy, bo one tutaj nie będą malowane. W pobliżu nic. Jak wspomniałem wcześniej, może być problem z pomalowaniem tylnych felg, bo nie chcemy ściągać kół, bo jednak trochę ważą, dużo przy tym zachodu. Ale jakoś pomalujemy, okleimy od środka najwyżej, żeby nie pomalować tutaj piasty, mostów. Będzie dobrze. Najpierw malujemy na zielono, później pomalujemy to, co trzeba, to na żółto, czyli felgi. Później jeszcze pomalujemy na czarno. Tam kilka elementów mamy też na czarno, skrzyneczkę. Skrzyneczkę i jeszcze... A i w sumie to takie blokady jakby można powiedzieć. Pod koła.
Mocowania tutaj, znaczy mocowania tutaj takie miejsce na to mocowania, można powiedzieć, na te blokady pomalujemy na zielono, żeby już tu nie oklejać, się nie bawić. No i będzie dobrze. Ofoliowaliśmy go z tego względu, że ten pył później z pistoletu leci do góry, leci na szyby, na maskę, na wszystko, później ciężko odmyć by było. A po co myć, jak można okleić i później tylko ściągnąć i jest wszystko czyste, eleganckie. Także bierzemy się do roboty. Lewa strona i przód już pomalowana, tak jak widać. Stopki też pomalowane. Mocowanie tura malowane było. Wszystko tutaj z tej strony pomalowane. Tu tak samo WOM, przód pomalowany. Troszeczkę z tej strony. Sami możecie ocenić, jak to wygląda. Lewa strona niemalowana. Do prawej strony pomalowanej. Co będziesz psiukał teraz?
Z tyłu trzeba czasem wydmuchać.
A, widzisz. To malujemy resztę i widzimy się za moment. Przód pomalowany całkowicie. Boki też. Tutaj teraz Saszka odrywa taśmę, bo nie chcieliśmy pomalować siłowników. No i co? Będzie dobrze, ale ładnie. Takie jest błyszczące. Nie pogadasz.
Bo brylka tak nie robiła.
Wałek też okleiliśmy taśmą, żeby nie było. Przedni, tylnego nie okleiliśmy. Nawet tabliczki znamionowe pooklejane. Tu siłownik też był oklejony. Już tego nie okleiłem, to troszkę się ubrudził, ale zapomniałem. Co ty tam robisz? A, patrzcie, co on tam robi. Nawet przewody hydrauliczne tutaj oklejone zostały. Z drugiej strony tam nie oklejone dwa były, to trochę zostały pokolorowane plakatowymi farbami. Tym co Arek wczoraj załatwił ze szkoły. Ale jakoś to wygląda. Nie ma biedy. Trzeba malować go i wyjeżdżać, kosiarki czepiać, czekać pogody i kosić resztę. Czy resztę. Tylko z 1,5 hektara skoszone było. No ale brzydkie przewody, ty. Ja.
Było na zielono mamy.
Myślałem na różowym. Znaczy na różowo walnąć, ale no co zrobić.
No nie było właśnie różowych plakatowych w szkole u Arka, no i co? Nic nie zrobisz. Zaczep zdjęliśmy, ten tutaj, co mamy. I tył też pomalowaliśmy. Jako tako to wygląda. Może nie wszędzie dobrze zostało pomalowane, bo to wiadomo jak jest. No ale jakoś to wygląda. Felgi od środka już przednie pomalowane po razie. Troszkę zacieków wiadomo zostaje, bo to taka farba fajna. Jakaś, nie wiem, olejna czy coś takiego. Co to za farba w ogóle jest? Ricardo kupił, strasznie długo schnie. Jeszcze jedną warstwę walnę i będziemy zakładać na przód. A od zewnątrz pomalujemy już na jak będą koła pozakładane, bo od razu tutaj będziemy musieli pomalować te cudeńko. A jak wcześniej pomaluję, to później się poobdziera przy zakładaniu kół, bo jednak one troszkę ważą i ciężko tak włożyć, żeby nie porysować niczego. Także jeszcze jedna warstwa wlatuje i widzimy się z założonymi kołami. No i koła już założyliśmy, pomalowaliśmy od zewnątrz. Dwie warstwy, chociaż będzie trzeba jeszcze jedną walnąć, bo ta farba jakoś słabo kryje. No ale cóż zrobisz, nic nie poradzisz na to. Z tyłu też pomalowane. Strasznie leci ta farba. Ona jakaś jest dziwna. Trochę zacieków, ale plakatowa dlatego. Ale jutro jak to przeschnie, to papierem ściernym pościeram i tak pójdzie jeszcze jedna warstwa. Z tej strony tak samo. Z tyłu, z przodu, także nie będzie lipy. No i z tej strony też koło założone, jak widać pomalowane. Jakoś to w miarę wygląda. Jutro wyjeżdża jelonek. Zajmuje nam miejsce w garażu. Będzie wjeżdżał farmer. Tam tylko felgi pomalujemy, bo też trochę już pordzewiały. No i tyle to będzie. No i mieszamy sobie. Druga puszka farby. Sylwester przywiózł. Tamte gdzieś zaginęła. Nie no, żartuję. Nigdzie nie zaginęła. Wymalowana już. Dobra, chyba będzie dość. Wymalowana. Teraz jeszcze trochę muszę pomalować tylne felgi od zewnątrz. Szczególnie jedną, bo zabrakło farby na nią. I od środka. Trochę będzie lipa. Mogliśmy. Najlepiej byłoby je zdjąć te tylne koła, ale z racji tego, że one nie ważą 5 kilo, to zdecydowaliśmy się, że jakoś tam poklejam czy coś, wykombinuję i pomaluję tak jak jest. Środka nie są tak zniszczone jak od zewnątrz, także nie ma biedy. Dobra, teraz trzeba tylko jeszcze trochę dodać rozpuszczalnika, rozcieńczyć to i będzie gitara. Tutaj mamy, co tu mamy? Rozcieńczalnik uniwersalny. Dobra.
No to malujemy za chwilę. Pistolet już zapakowany farbą. Rozcieńczony elegancko. Nawet mam taką maseczkę. Sylwester mi sprezentował. Zawsze to lepiej tak niż bez, przynajmniej później nie kaszlę i nie mam zatkanego nosa farbą. Wygrał w konkursie gdzieś w szkole, ale dobrze się sprawdza. Także lecimy malować. Poprawimy trochę gdzieniegdzie. No i tak to wygląda. No to ściągamy folię, bo to będziemy się bawić. Zobaczymy, jak to wygląda. Taka ładna amerykańska folia była. Ale kleić trzeba było, bo kto by później go domył. Tu, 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 tu. Kto to tyle tej taśmy tu nakleił? Sylwek! Mówiłem, oszczędzaj. Nie ma co tutaj żałować folii, tak ona do wyrzucenia. I co tu jest, co tu jest? John Deere. Pomalowali, to można wyjeżdżać w końcu. Jeszcze tylko później zaczepy pozakładać, bo świeżo malowane. I elegancko. Coś mi tu się świeci. Co to mnie się tu świeci? Kontrolka jakaś. Zaraz go zgasimy. Jeszcze raz spróbujemy. Dalej mi tu miga. Nie. Od osi miga.
Co?
Od miękkiej osi tu miga. Wyjedziemy, zobaczymy, czy będzie dalej migać. Niedobrze, niedobrze, że to miga. Coś tam odpięte było? Nie, nie było nic odpięte.
Czy tak po prostu mu coś odwaliło. Zaraz go zaprezentuję wam, jak wygląda z wierzchu. Jelonek. Ocenicie, czy warto było go malować, czy nie warto. Może jakiś czujnik tam był, zamalowałem go, czy coś. Chociaż raczej nie. Nie widziałem żadnego czujnika. Zaraz sprawdzimy. Rewersik, dobra. Gasimy jelonka. I po nowych stópkach odmalowanych. Tak się prezentuje. Chester, jak wygląda ciągnik? Choć teraz nie poznasz, nie? Nie taki sam, inny. Kolor troszkę jaśniejszy, może tamten wyblakły, dlatego taki, ale nie jest źle.
Nie ma tu.
Co? A co tam jest, jakiś ten kabel?
Kostka była.
Która? Ty, ta kostka to jest od tego, od tuza. Znaczy od łomu.
A nie od
Nie, nie, nie. Nic tu nie widać, żeby coś tu było nie tego.
dostawy.
Dostawu? Nie, to teraz w krzaki, bo na zielono pomalowany. No, nie wygląda źle. Arek, jak oceniasz?
9,5 na 10. No.
No, za te pomalowane opony troszkę, nie? Zawsze to jakoś trochę lepiej będzie wyglądał. No. Tył też odmalowany, może tego nie widać tak na nagraniu, bo to wiadomo, słońce, cień i to różne sprawy. Środka felgi też pomalowałem jako tako. Ty, kół zapomnieliśmy dokręcić przednich. Pneumatem tylko dokręcone. Jeszcze trzeba. Niedobrze, niedobrze. Nowiuszkie farbę tutaj zedrze nam. Może były dokręcone. Pewnie Sylwester dokręcał. Sylwester miał dokręcić, ale dokręcił nie wiadomo. Trzeba będzie dokręcić. No cóż. Ale czemu kurczę ten błąd od osi wyskakuje? Tu nic tu nie ma.
Zaraz zobaczymy. Zwrotnice nawet oryginalne, pozakładane zielone, wcześniej były podkładem pomalowane. <laughs> No i tak to wygląda. Także dzięki za uwagę. Arek tutaj ma kilka słów do powiedzenia.
Zostawiajcie łapki, subskrypcje i komentarze.
No.
Będziemy odpowiadać.
Właśnie. Będziemy odpowiadać. Macie jakieś pytania albo sugestie, co zrobiliśmy nie tak, mogło być inaczej, to zawsze liczymy na jakieś komentarze. Także dzięki za uwagę i do następnego. Na razie, trzymajcie się.